Yy, I oni tam gdzieś są w tle.
Yy, znaczy nie, zawsze się pytam po prostu, czy nie ma problemu żadnego i staram się jakby nie, yy, nie nagrywać osób, które tego nie chcą. Zawsze biorę kamerę w dół, ale też bardzo często yy, jakby jest taka sytuacja, że, że wiesz, ja mam kamerę na przykład przypiętą tu, no to sami ludzie mi w kadr wchodzą.
Okej, no mnie to zastanawia, że to jest ten... No o to chodzi, o to chodzi, nie? A oni mogą nie wiedzieć na przykład, że są nagrywani.
Tak, dlatego ja zawsze informuję, jak coś jest live, nie?
To jest taka sytuacja...
Ale jak już ktoś się pruje, to mówię, no ale to ty mi wszedłeś albo weszłaś w kadr.
Okej, okej. No wszedłeś w życie.
Wiesz, o co chodzi.
Nie, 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 on sobie szedł przez ulicę. No właśnie to mnie zastanawia, ta kwestia zgody, ale no to jest ciekawe do, do, do omówienia.
Mhm. Fajny masz makijaż.
No nie?
Robi wrażenie.
Ukraiński, tak.
Robi wrażenie.
Był robiony, dzisiaj przyjechała do mnie Julia, pani, która uciekła przed wojną z Ukrainy i zrobiła mi i makijaż, i fryzurę. I jest, no, jest ukraiński makijaż.
Ślicznie wyglądasz. Naprawdę robisz wrażenie.
Ha!
Błyszczysz jak prawdziwa gwiazda.
A co? A tak właśnie postanowiłam sobie dzisiaj być.
Fajnie. A jak nastawienie przed waleczką?
Dużo, dużo, <laughs> dużo też, dużo trenuję strasznie. Serio, trenuję tak strasznie dużo, że po prostu coś nie tak ten.
Ale ty masz taką posturę, taką rozbudowaną.
Męską, nie?
Nie, nie, nie chodzi mi, że męską. Chodzi, że jak, jak wchodzisz do klatki, to widać taką dominację, nie?
Tak, no bo co Chciałabym, żeby tak właśnie było. No tak się uczę.
Znaczy przy ostatniej walce to było widać, nie? Jakby jesteś taka...
Bo ja mam to też z gimnastyki. Ja wcześniej trenowałam gimnastykę i zostały mi bardzo takie potężne bary po niej. I to jest tak, że ja mam te bary takie...
Mhm. A, ja, a, a gimnastyka to...
Gimnastyka artystyczna. Bo Masza powiedziała o akrobatyce, to nie do końca jest prawda, bo ja nie trenowałam akrobatyki.
Aha, czyli jakieś...
Akrobatyka to na przykład są ćwiczenia na koniu albo jakieś takie, wiesz, więcej tam trzeba siły. Ja miałam z, z, ze wstążką, z piłką, z różnymi przyborami. To jest taki balet z przyborami i ja to trenowałam od piątego roku życia.
O proszę.
No.
To jest ciekawe, nigdy się nie spotkałem, nigdy.
No. Kurczę, jesteś grzeczny strasznie. Wydawało mi się, że ty jesteś taki bardziej rozrabiaka. Nie wiem, co jest.
No właśnie to tak wygląda tylko w internecie, a jestem tak naprawdę fajny chłopak.
No ale teraz też jesteśmy w internecie.
No tak, no ale to właśnie ta kamera mnie zmienia w diabła, a na żywo to całkowicie inaczej wygląda.
<laughs>
Widzisz, jak to jest? A zobaczysz, że...
Czyli jak zobaczę potem tę naszą rozmowę, to okaże się, że diabeł tutaj był.
To zobaczysz, że to całkowicie inaczej wygląda. Naprawdę, ale widzę, jak jesteś wpatrzona we mnie.
Really?
Widzę to.
Mm, tak? Ja, ale ja wiem, że ty te techniki stosujesz.
Widzę, ale to mi się... Ale to mi się bardzo podoba.
Te, ja patrzę ludziom, którym rozmawiam, bo ja zauważyłam, że influencerzy to raczej patrzą w kamerę, bo mają takie przyzwyczajenie, a ja z kolei mam przyzwyczajenie z debat.
To mi się bardzo podoba. Ja też.
I ja w debatach ten.
A ja jakie mam?
No ty masz, że na mnie patrzysz, ale wydaje mi się, że to raczej ma takie podłoże flirciarskie bardziej niż debaciarskie, ale to dobrze, że nie.
Nie! Nie. Podciągasz sobie to, wiesz?
Okej, to dobrze, to się cieszę.
No. Chyba cię ktoś, kurczę, goni.
Tak, cały czas pokazuję, że czas, czas.
Maja. To bardzo miło było cię poznać, Maja.
Tak, bo ja się też umówiłam. Dobra, no trzymaj się.
Jesteś niesamowitą osobą.
Ry- naprawdę? Tak uważasz?
Tak.
Ja też tak uważam.
I wizualnie, i prywatnie, jak z tobą porozmawiałem.
<laughs>
Myślałem inaczej w internecie.
No wiem, bo ludzie... Dobra, już możemy się nie trzymać tak długo.
Ale tak na żywo. A ja lubię.
Ja wiem, wiem właśnie. Tego się obawiam.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, cześć.
Hej.